Witajcie, witajcie, witajcie. Dziś recenzja gry Heroes of Might and Magic trzy Complete. To kultowa strategia turowa wydana przez trzy D O i New World Computing w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Edycja Complete zawiera podstawkę Odrodzenie Erathii oraz dwa dodatki: Ostrze Armagedonu i Cień Śmierci, oferując pełne doświadczenie tej legendarnej gry. Rozgrywka. Gra łączy elementy eksploracji, zarządzania miastami oraz taktycznych bitew. Gracze kontrolują bohaterów, którzy prowadzą armie składające się z fantastycznych jednostek. Każda frakcja ma unikalne budynki, jednostki i strategie, co daje dużą różnorodność. System turowy pozwala na spokojne planowanie, a eksploracja mapy pełnej skarbów, artefaktów i potworów dodaje głębi. Grafika i dźwięk. Mimo że gra ma już swoje lata, jej ręcznie rysowana grafika nadal ma swój urok. Kolorowa stylistyka i czytelność interfejsu sprawia, że gra nadal prezentuje się dobrze. Ścieżka dźwiękowa to arcydzieło. Epickie kompozycje dodają klimatu, zarówno w eksploracji, jak i podczas bitew. Tryby gry. Heroes trzy Complete oferuje zarówno kampanie fabularne, jak i tryb pojedynczych scenariuszy. Można grać solo lub w trybie wieloosobowym. Istnieje także edytor map, który pozwala tworzyć własne scenariusze. Wady i zalety. Ogromna grywalność i regrywalność. Zróżnicowane frakcje i jednostki. Klimatyczna muzyka i ponadczasowa grafika. Dopracowany system turowy. Możliwość gry wieloosobowej. Wady. Brak oficjalnego wsparcia dla współczesnych systemów. Sztuczna inteligencja bywa przewidywalna. Długi czas oczekiwania na ruch przeciwnika w późniejszych etapach gry. Podsumowanie. Heroes trzy Complete to klasyka, która do dziś ma rzeszę fanów. Jeśli lubisz turowe strategie fantasy, to jest to absolutny must have. Dzięki aktywnej społeczności gra wciąż żyje, a mody i H D mod umożliwiają dostosowanie jej do współczesnych komputerów. To ponadczasowa legenda, do której warto wracać. Moja ocena to dziewięć i pół na dziesięć. Mam nadzieję, że ten materiał się będzie podobał. Zostaw lajka, subika, udostępnij i napisz komentarz. Więc trzymajcie się i do następnego. Siemanko, hej!